Witam Państwa serdecznie w drugim dniu Kongresu 590. Z nami w studiu kolejny gość, pan prezes zarządu PKP Cargo Czesław Warsewicz. Gość, który właśnie przychodzi prosto z panelu Wielkie inwestycje grupy PKP szansą dla gospodarki i społeczeństwa. Drugi panel, w którym brał pan udział, to Polska jako globalny hub transportowy. Panie prezesie, grupa PKP jest jednym z partnerów strategicznych tego wydarzenia, Kongresu 590. I o PKP można by tutaj wiele powiedzieć, bo te zmiany w obszarze kolei są widoczne nawet dla przeciętnego obywatela. No i właśnie tu pytanie, czy takie są oczekiwania społeczeństwa, żeby się PKP intensywnie zmieniało?
Witam serdecznie na początku panią redaktor i państwa. Oczywiście my jako PKP Cargo, świadcząc usługę przewozową, dostosowujemy się do potrzeb klientów. Zmieniamy się, bo tego potrzebują klienci. Sytuacja gospodarcza, rynkowa. Dzisiaj żyjemy w okresie pokowidowym, czyli doświadczyliśmy zerwania łańcuchów dostaw, łańcuchów, przerwane zostały łańcuchy przepływu ładunków i widzieliśmy pewną niepewność i zagrożenie funkcjonowania gospodarek i właśnie kolej okazała się takim najbardziej bezpiecznym środkiem przepływu ładunków, ponieważ przez okres całego ubiegłego roku w tych wszystkich fazach pandemii i kryzysu przepływ ładunków koleją przebiegał bez zakłóceń. On nie był zerwany. Także to pokazuje o bezpieczeństwie i pewności przepływu ładunków. Dzisiaj, kiedy gospodarki zaczynają się budzić po tym okresie kryzysu i zapotrzebowanie na przepływy ładunków wzrasta, kolej stanowi to takim kręgosłupem tych wyzwań i tych potrzeb zgłaszanych przez przedsiębiorców, przez firmy. My jako PKP Cargo, zmieniając się w operatora logistycznego, chcemy dostarczyć najlepsze usługi, najlepszej jakości, dowiezienie ładunków od drzwi do drzwi w odpowiednim czasie, w odpowiedniej cenie, w odpowiednie miejsce. I dlatego się zmieniamy, bo zmienia się potrzeba, więc staramy się elastycznie dostosowywać Do tego, co potrzebuje klient. Te oferty, jak wspomniałem, są zindywidualizowane. Dużo, dużo tu mówiłem, czy wspominałem o wymianie handlowej w oparciu o przewozy kontenerowe, o wymianę, przewóz podzespołów, półfabrykatów, dowozu czy wywozu ładunków z firm. Polska też jako naturalny hub logistyczny, tak jak pani redaktor wspomniała, mieliśmy panel, o którym dyskutowaliśmy, czy ten potencjał Polski jako hubu logistycznego może być wykorzystany, jest wykorzystany. To Polska ma tu naturalne ku temu przewagi. Po pierwsze położenia, ale również wzrastającej siły polskiej gospodarki. Gospodarki najbardziej dynamicznie rozwijającej się w Europie, gdzie też jej znaczenie, waga jest coraz ważniejsza, gdzie praktycznie produkcja samochodów bez polskich podzespołów produkowanych w Polsce jest niemożliwa, więc też pokazuje o tym, że w tym zakresie jest szalenie istotne, aby ten potencjał rozwoju polskiej gospodarki wykorzystać. Są potrzebne sprawne łańcuchy logistyczne, są potrzebne firmy takie jak my, które mogą świadczyć usługi dowozu, rozwozu ładunków.
Czy są też potrzebne nowe inwestycje, które usprawnią ten przewóz właśnie ładunków, transport?
Tak, znaczy oczywiście, ponieważ po to, żeby rozszerzać ofertę naszą logistyczną, to potrzeba również odpowiednich zasobów.
Szykujecie się do takich inwestycji?
Znaczną część kompetencji, zasobów, wiedzy posiadamy. Część też również pozyskujemy również korzystając z usług zewnętrznych. My chcemy być usługodawcą, korzystać z dostępnych, możliwych również poddostawców. Ale w zakresie takiej przewag konkurencyjnych, tego pełnego łańcucha wartości, potrzeba takich kluczowych przewag. I w tym zakresie widzimy na przykład braki w obszarze terminalowej dzisiaj, po to, żeby ładunki w odpowiednim czasie, miejscu dowieść, potrzeba sprawnie, szybko te ładunki przeładować i dowieźć do klienta. W tym zakresie ta ilość terminali przeładunkowych, terminali kontenerowych jest zbyt mała i w tym zakresie tu widzimy potrzebę rozszerzenia w ramach naszej oferty. Stąd też integrujemy wszystkie terminale, które posiadamy w ramach grupy, ich mamy 27, czy rozbudowa terminala w Karsznicach, która ma być współfinansowana z funduszy unijnych. No, korzystamy też z możliwych źródeł zewnętrznego finansowania. Dzisiaj z uwagi na możliwości dostępności finansowania również z Krajowego Programu Odbudowy, z funduszy unijnych jest znacząca, czy też chociażby zakup 1200 platform intermodalnych współfinansowanych z funduszy unijnych, 5 lokomotyw wielosystemowych, które dzisiaj prowadzimy przetarg na to, czy rozbudowy terminala w Małaszewiczach, no to pokazuje to, że tą ofertę chcemy uczynić bardziej pełną, po to, żeby zaabsorbować największą liczbę ładunków i żeby Polska z kraju tranzytowego stała się krajem docelowym, bo dzisiaj 75% ładunków płynących z kontynentu azjatyckiego jest przewożona w tranzycie, więc stąd też ta oferta terminalowa i nie tylko ma pomagać nam, żeby rozwijać naszą ofertę i przejąć klienta, ale również z punktu widzenia gospodarczego kraju. Jeżeli będziemy krajem docelowym, to akcyza i VAT zostaje w Polsce. Mówimy tu o dziesiątkach miliardów. Eksperci szacują, że to jest około 11-12 miliardów złotych, jeżeli te ładunki byłyby w Polsce krajem docelowym. Także jest to też z punktu widzenia patriotyzmu gospodarczego Polski też szalenie ważne.
Istotne. Mhm. Jest to też istotne dla gospodarki i społeczeństwa, właśnie te zalety, o których pan opowiada, ale grupa PKP intensywnie rozwija się także jako operator logistyczny całego przedsięwzięcia.
Tak, no, rozwój gospodarczy jest niemożliwy bez sprawnego systemu logistycznego. Sprawny system logistyczny to poza usługą również informacja, po to, żeby w odpowiedni sposób zebrać całą wiedzę o możliwych potokach ładunków i oczekiwań klienta, trzeba zbudować, ja to określam, czy określamy, jako krajowy system wsparcia logistycznego, czyli tak zwaną big data, bazę danych, która jest w stanie ocenić, zaproponować najlepsze rozwiązanie w tym zakresie, a potem tą usługę świadczyć. Dzisiaj ja śmiem twierdzić, czy stawiam tezę, że konkurencyjność czy walka konkurencyjna globalna odbywa się na bazie łańcuchów dostaw, czyli konkurują ze sobą nie gospodarki, tylko łańcuchy dostaw, czyli jeżeli jesteśmy w stanie zaproponować najlepsze rozwiązanie w tym zakresie, to te gospodarki tą przewagę konkurencyjną wygrają.
A jesteście? Jesteście w stanie?
Czy nad tym pracujecie? Na jakim jest to etapie?
Tak, oczywiście to wymaga czasu, to jest proces. Tak jak wspomniałem, PKP Cargo.
Wieloletni.
Tak, no my przechodziliśmy w strategii 2018 roku, zdefiniowaliśmy, że przechodzimy z przewoźnika kolejowego pracującego dla przemysłu ciężkiego w operatora logistycznego, czyli operator logistyczny oferuje usługę, pełną usługę dowozu od drzwi do drzwi i ten proces doskonalimy. Potrzebne też są po to do tego narzędzia informatyczne, bazy danych, zbierania również i optymalizowania procesów łańcucha dostaw w tym zakresie, proponowania najlepszych rozwiązań, czyli wiedza, zarządzanie big datą i właściwa oferta potem logistyczna to jest klucz do sukcesu i ten proces dzisiaj dynamicznie realizujemy.
Tego sukcesu Państwu życzę. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Dziękuję również Państwu i zapraszam na nasze kolejne spotkania. Zostańcie z nami.